1551. Strona 1551.
Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Wyniesie jak światło sprawiedliwość Twoją, a prawo Twoje jak słońce w południe. Zdaj się w milczeniu na Pana i złóż w Nim nadzieję. Zbawienie sprawiedliwych przychodzi od Pana. On jest ich ochroną w czasie niedoli. Módlmy się. Wszechmogący nasz Panie Boże, chcemy Tobie dziękować, że po raz kolejny możemy tutaj gromadzić się w Twoim imieniu. Chcemy Tobie dziękować za to, że Ty jesteś Bogiem, który chce naszego dobra. Dziękujemy Ci za to, że jesteś Bogiem, który chce, abyśmy byli szczęśliwymi. Dziękujemy Ci również za to, że Ty nazwałeś nas jako Kościół swoją winnicą, a Ty jesteś tym najdoskonalszym winogrodnikiem. I chcemy Tobie dziękować, że jako Twoja winnica możemy przynosić owoce i prosimy Cię, Panie, aby to były owoce Twojego ducha, takie, z których jesteś zadowolony. I prosimy Cię, aby to nabożeństwo i Twoje słowo sprawiało w nas pokrzepienie i było właśnie drogą ku wydawaniu tych dobrych owoców. Dziękujemy Ci za nasze dzisiejsze zgromadzenie w Twoim imieniu. Pozostań razem z nami, działaj w mocy Ducha Twego Świętego pośród nas. A prosimy Cię o to w imieniu naszego Pana, a Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen. Słuchajmy się teraz w Słowo Boże. Najpierw czytam lekcję apostolską z listu apostoła Pawła do Rzymian, gdzie w 9 rozdziale od wiersza pierwszego tak jest zapisane. Prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię, a poświadcza mi to sumienie moje w Duchu Świętym, że mam wielki smutek i nieustanny ból w sercu swoim. Albowiem ja sam gotów byłem modlić się o to, by być odłączony od Chrystusa za braci moich, krewnych moich według ciała, Izraelitów, do których należy synostwo i chwała, i przymierza, i nadanie zakonu, i służba Boża, i obietnice, do których należą ojcowie i z których pochodzi Chrystus według ciała. Ten jest ponad wszystkim, Bóg, błogosławiony na wieki. Amen.
Ewangelię czytam zaś dzisiaj według ewangelisty Łukasza, gdzie w 19 rozdziale od wiersza 41 tak czytamy. A gdy się przybliżył, ujrzawszy miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: gdybyś i ty poznało w tym dniu, co służy ku pokojowi, lecz teraz zakryte to jest przed oczyma twymi. Gdyż przyjdą na ciebie dni, że twoi nieprzyjaciele usypią wał wokół ciebie i otoczą, i ścisną cię zewsząd, i zrównają cię z ziemią, i dzieci twoje w murach twoich wytępią, i nie pozostawią z ciebie kamienia na kamieniu, dlatego żeś nie poznało czasu nawiedzenia swego. A wszedłszy do świątyni, zaczął wypędzać sprzedawców, mówiąc do nich: napisano, i będzie mój dom domem modlitwy, wy zaś uczyniliście z niego jaskinię zbójców. I nauczał codziennie w świątyni. Arcykapłani zaś i uczeni w piśmie, a także przedniejsi z ludu szukali sposobności, by go zgładzić. Lecz nie znajdowali nic, co by mogli uczynić. Cały lud bowiem, słuchając go, garnął się do niego. A naszą odpowiedzią na to usłyszane Boże Słowo niechaj będzie wyznanie naszej wiary, które złożymy dzisiaj zgodnie z credo apostolskim. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Poncjuszem